Innym pomagamy, sami biedę mamy, prosimy o wsparcie, prosimy o pomoc. Pracownicy dębickiego MOPS-u mówią dość i zaostrzają spór zbiorowy. Jednym z postulatów jest podwyżka pensji. Nastroje sięgają zenitu. Ponad 60% pracowników naszego ośrodka otrzymuje najniższe wynagrodzenie. Niżej już zarabiać nie można, mówią protestujący.
Nasza praca wykonywana jest rzeczowo, solidnie, rzetelnie. Oddajemy tej pracy całą duszę. Jest coraz więcej ludzi starszych wymagających wsparcia i pomocy. Nikt nie został bez pomocy. Dlatego my w tej chwili powiemy, innym pomagamy, sami biedę mamy. Prosimy o wsparcie, prosimy o pomoc. Zwróćcie uwagę na garstkę tych ludzi, którzy ciężko pracują za niewielkie pieniądze.
Mamy już dość, w tym momencie słyszymy, że cały czas są rozmowy, ale nie ma efektów tych rozmów, więc myślę, że w tym momencie to już czekamy na efekty tej rozmowy. Bo już jest wszystko wiadome. My jesteśmy już u kresu wytrzymałości. Ustawa covidowa pracowników socjalnych pracujących z rodzinami w miejscu ich zamieszkania wstrzymuje tą pracę, ale ta praca cały czas jest prowadzona, ponieważ telefonicznie są przeprowadzane, tak jak zgodnie z ustawą, są przeprowadzane wywiady, ale też osoby, które są w pogłębionej pracy socjalnej, czyli tak jak ja, gdzie muszę pójść do kogoś, nie robię wywiadów, ale monitoruję sytuację rodziny, na przykład ja pracuję z rodzinami z problemami opiekuńczo-wychowawczymi, a tych problemów opiekuńczo-wychowawczych jest teraz dużo, zwłaszcza teraz, więc nie mogę zbadać sytuacji przez telefon, więc ja zabezpieczona w maseczkę, w rękawiczki jestem w rodzinach w domu przez całą pandemię. Także tej pracy, która powinna być rzetelnie wykonywana mimo pandemii, to ta praca jest cały czas wykonywana rzetelnie.
Na razie apelujemy do Rady Miasta o zwrócenie uwagi na nasze wynagrodzenia, o zmiany w planach budżetowych na obecny rok, tak aby zabezpieczały wynagrodzenie, podwyżki wynagrodzeń dla naszych pracowników. Potem będziemy podejmować następne działania. Jeśli najbliższy się nie zmieni, podejmiemy decyzję, która nawet się łączy z akcją strajkową. Wiemy, że jak dużą, dużą ilość świadczeń wypłacamy na rzecz mieszkańców Dębicy, więc jeśli podejmiemy taką akcję, odczują ją bardzo boleśnie mieszkańcy miasta Dębicy.
Pierwsze spotkanie dyrekcji Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej z przedstawicielami związków zawodowych odbyło się pod koniec ubiegłego roku i na tym spotkaniu zapadły decyzje, że kolejne spotkanie już z udziałem władz miasta odbędzie się przy udziale mediatora ministerialnego i takie spotkanie miało się odbyć w lutym, wówczas strona związkowa nie mogła przybyć na to spotkanie. Kolejny termin był wyznaczony na 8 marca, natomiast burmistrz nie mógł wówczas wziąć udziału ze względów zdrowotnych i myślę, że w bardzo bliskiej perspektywie to spotkanie się odbędzie i wierzę, że wspólnie uda się wypracować rozwiązania, które będą satysfakcjonujące dla strony związkowej. To były pierwsze rozmowy przedstawicieli związków zawodowych z pracodawcą, czyli w tym wypadku z dyrekcją Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej i no, związki chciałyby, aby również władze miasta były uczestnikami tych rozmów. Stąd myślę, że takie spotkanie w bardzo bliskiej perspektywie czasowej się odbędzie z udziałem mediatora zewnętrznego i wypracujemy dobre rozwiązania satysfakcjonujące dla strony związkowej i takie, które będą możliwe również pod kątem finalizacji ze strony miasta, czyli abyśmy mogli znaleźć środki finansowe na ich pokrycie.
Jesteśmy pracownikami Ośrodka Pomocy Społecznej w Dębicy. Obecnie trwa spór zbiorowy w naszym ośrodku, którym jednym z postulatów są podwyżki płac dla wszystkich pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Dębicy. Jesteśmy w tej chwili w trakcie negocjacji, która wyraźnie dała do zrozumienia, że stroną sporu nie jest dyrekcja MOPS, ale włodarze naszego miasta. Etap negocjacji się przedłuża, bo tak naprawdę nie doszło jeszcze do poważnych rozmów na temat złej sytuacji finansowej pracowników tego ośrodka. Mając wiedzę, jaki jest planowany budżet na 2021 rok, podjęliśmy decyzję o zaostrzeniu naszego sporu, ponieważ wyraźnie nie zgadzamy się z takim planem budżetowym, gdyż on nie zabezpieczy nawet realnych potrzeb naszego ośrodka, nie mówiąc już o jakichkolwiek podwyżkach czy dodatkowych wynagrodzeniach z tytułu dodatkowej pracy. Dlatego mówimy dość. Prosimy, wręcz apelujemy do Rady Miasta i do pana burmistrza miasta o zwrócenie uwagi na garstkę tych pracowników, którzy bardzo ciężko pracują za tak marne pieniądze. Zaznaczę, że 60% pracowników naszego ośrodka pracuje na najniższym wynagrodzeniu. Mniej zarobić się już nie da. Nasz ośrodek jest prowadzony modelowo. Wystarczy powiedzieć, że o nas mówi się głośno. Przyjeżdżają do nas <clears throat> przedstawiciele z innych instytucji pomocowych, wzorują się na naszych rozwiązaniach. Szkoda, że nie możemy się powzorować na wynagrodzeniu, ponieważ z tego co wiem, daleko odstajemy od innych pracowników ośrodka, innych pracowników innych instytucji pomocowych. Dlatego mówimy dość takiemu traktowaniu. Proszę zwrócić uwagę na nasze wynagrodzenia. Jesteśmy bardzo niezadowoleni. Ten protest jest wyrazem, że jesteśmy tak bardzo zdeterminowani, że jesteśmy niemal w każdej chwili gotowi do podjęcia akcji strajkowej. Trzeba się pochwalić tym, co jest dobre, ponieważ wykonujemy bardzo ciężką pracę. To nasi pracownicy mają bezpośredni kontakt z innymi ludźmi w trakcie pandemii. Nasz ośrodek nigdy nie stanął. Wszyscy ludzie zostali zabezpieczeni, świadczona jest im wszelaka pomoc. Wykonuje ich garstka ludzi. Tą pomoc wykonuje garstka naszych pracowników. Dlatego proszę zwrócić uwagę na ich wynagrodzenia. Mówimy kategorycznie dość.
Mówię tutaj o pracownikach socjalnych pracujących w terenie, mówię tutaj o opiekunkach środowiskowych, które nie zostawiły swoich klientów bez pomocy w okresie pandemii, mimo że i wiele instytucji było zamkniętych. Myśmy cały czas wykonywali pracę i wykonujemy tę pracę dobrze i sumiennie, dlatego prosimy o zwrócenie uwagi na naszą sytuację. Wciąż słyszymy, że jesteśmy doceniani, że wykonujemy ciężką pracę, co za tym nie idzie nasze wynagrodzenie. Niestety dalej jesteśmy pomijani. Chcę powiedzieć, że nastroje wśród pracowników sięgają zenitu. Przez kilka miesięcy dyrektor MOPS skutecznie nas uspokajała, nasze nastroje. Wiemy, że podejmowała działania na poprawę naszej sytuacji finansowej, jednak widzimy, że to jest bez rezultatów, dlatego podjęliśmy decyzję o zaostrzeniu akcji strajkowej.
Czy pracownicy dębickiego MOPS-u zdecydują się zaostrzyć protest? Dalsze kroki uzależniamy od rzeczowych rozmów na temat naszej sytuacji, naszych wynagrodzeń. Potem będziemy systematycznie podejmować dalsze decyzje. Mówi Małgorzata Lachcik, przewodnicząca Podkarpackiego Związku Zawodowego Pracowników Pomocy Społecznej.